Dzień dobry, dzisiaj mam takie fajne Mondeo na warsztacie. Puściły przelewy auto w czasie jazdy, czuć ropę, śmierdzi ropą i są plamy ropy. Już sorry, brzydko mówię, paliwa pod spodem. Jak widzicie, tam jest już pełno paliwa. Wszędzie, wszędzie się tu wylewa, po prostu te przelewy tutaj pękają, rozszczelniają się. Trzeba je wymienić, a żeby je wymienić, nie jest tak prosto. Trzeba odkręcić kolektor ssący. Jeżeli tego nie robiliście, prędzej czy później, znając życie, będziecie robili. Zapraszam do oglądania. Dla sprostowania jest to silnik w Mondeo przedliftowym, dwulitrowy diesel dw10, bez żadnej końcówki C, F, po prostu dw10. Silnik był montowany w Volvo, w Peugeotach, w Citroenach, na osprzęcie Siemensa, nie na Delphi, czyli tak zwany przedliftowy silnik. Robiony do 2010 roku, po 2010 roku już silnik miał tak zwany lift i miał końcówkę dw10C. Tu robimy dw10. Ok. Od czego tu zacząć? Na pewno trzeba odpiąć wszystkie kosteczki od przepustnicy. Pamiętajcie, że są to auta do 2010 roku, tak więc co byście nie dotykali, wszystko się może rozpadać plastikowego w dłoniach. Czyli ze wszystkim postępujecie bardzo delikatnie. Tu kostka, tu kostka, tam kostka, tu taka zaolejona kostka. Wszystko to musimy w tym miejscu odpiąć. Tutaj torksem odkręcić rura, która idzie od EGR-a do kolektora ssącego. Słuchajcie, jak nie wiecie, jak się dostać do niektórych kostek, są tak zaolejone. Fajna rzecz, zmywasz do hamulcy. Odczekajcie chwilkę. Ok. Chwilkę odczekajcie, będziecie zaraz wiedzieć dokładnie, gdzie się wciska. Podciśnienie od przepustnicy też trzeba odpiąć. Słuchajcie, tak jak mówiłem, z takimi autkami to już trzeba troszkę bardziej jak z jajkiem, bo nie chcecie, żeby wam się porywały spinki, zapinki, później trzeba łapać na teretki, jakoś się ratować. Jak nie wiecie, jak odpiąć taką kostkę, fajne lusterko rewizyjne podkładamy Wiemy dokładnie w którym miejscu nacisnąć, żeby odpiąć kostkę. Nie macie takiego lusterka? Poproście dziewczynę, żonę, siostrę. Na pewno ma jakieś lusterko do malowania malutkie. Podstawcie, będziecie wiedzieć co i jak odpiąć. Ok. Czyli tu wszystko od przepustnicy musimy odpiąć. Tu musimy torksem chyba T40, zaraz Wam dokładnie powiem, odkręcić rurę od EGR-u. Wiecie co? Jak ja mam odkręcać tamtą śrubę i się z nią mega gimnastykować, że mi spadnie na osłonę silnika czy coś, bez sensu. Tutaj sobie odkręcę wzmocnienie rury. Tu przy samym EGR-ze odkręcę kluczem 10 mm jedną, drugą i po prostu z tą całą rurą, jak odkręcę kolektor ssący, wyciągnę do góry. Bez sensu się tu odkręcać, tym bardziej, że tam naprawdę, uwierzcie mi, jest mega, mega kiepski dostęp. Klucz 10 mm. Odkręcamy. Dwie śrubki. Jedna. Tutaj druga. Tu imbusem 5 mm. Odkręcamy ten wspornik, który trzyma nam tą rurę. Ok, jak odkręciliśmy tą rurkę, że nam tak tam i tam, ona z całym kolektorem nam wyjdzie. Teraz kluczem 7 mm popuszczamy opaskę tutaj na przepustnicy. W ten sposób. I ściągamy tą rurę. Jeszcze muszę troszkę popuścić. Rurę dolotową do przepustnicy. Ona się tam może trzymać. Nie ruszę na tyle czasu. Nie wszystko się da ściągnąć jedną ręką. Ona się tutaj tak na tym trzyma. Trzeba po prostu dwoma rękami złapać, ściągnąć tak jak teraz. Jak już to mamy zrobione, bierzemy płaski śrubokręt i tu musimy odpiąć tego cybanta od odmy. Jakby Wam się ta opaska nie chciała zapiąć drugi raz, można założyć zwykłą ślimakową, skręcić to tak powinno być. Przeważnie Ford tu daje jednorazowe te cybanty. Jak już to mamy odpięte, tak jak teraz, musimy tutaj złapać jakimiś kombinerkami, obruszać, bo podejrzewam, że przez taki bieg czasu to się ładnie zwulkanizowało. Musimy odpiąć ten przewód od odmy. Tędy odma idzie tutaj wraca z powrotem olej. Ok.
Ok, to mamy odstawione. I teraz tak. Tutaj macie klucz numer 10. Klucz numer 10, znaczy 10 metrów. Tutaj, tutaj, tutaj. Wszystkie te śrubki musimy podkręcać, żeby podnieść do góry kolektor ssący. I odkręcamy kolektor. Tu nie ma jakiejś nie wiadomo siły. O, tu trzyma, tu trzyma. Muszę przestawić sprzęgło na mocniejsze. Ok. Pamiętajcie o takich ukrytych śrubkach. Jak tu, czy tu. Tutaj. Tutaj. Niestety w tym aucie kolektor ssący jest zintegrowany z zasłoną klawiatury zaworów. Ok. Więc tych śrubek macie multum do odkręcenia. Tam z boku, tutaj od osłony rozrządu, tą tutaj też trzeba odkręcić. I pamiętajcie tak, tu macie takie dosyć długie te śruby, tak jak tu, ale wszędzie już później macie takie króciutkie. Tutaj, tutaj jest troszkę dłuższa. Pamiętajcie, żeby sobie ich nie pomieszać, żeby sobie jakoś zaznaczyć. Tak jak tutaj, wszędzie już są takie krótkie, tu długie i tu takie średnie. No nie jest łatwo, ale nikt nie mówi, że będzie prosto. Jak już wiecie, kolektor ssący jest zintegrowany z osłoną klawiatury. Odkręciłem łącznie z samego kolektora 19 śrubek, dwie te długie na przodzie, jedna z boku przy korku przy odmie. Z całego kolektora i z osłony jest parę śrubek i jedną śrubkę, którą trzeba odkręcić, to jest śrubka z boku rozrządu, ta przekręcana w tym miejscu. Co jeszcze trzeba zrobić? Odpiąć wiązkę od wtryskiwaczy. Ja sobie zaznaczyłem, że sobie po prostu nie mieszać. Jakby mi się coś tam porozpinało. Korektorem. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Po prostu nie będę miał później zamiany. Co jeszcze jest ważne? Trzeba odpiąć tutaj kostkę od czujnika wałka rozrządu. Najlepiej dla bezpieczeństwa też wyjąć czujnik wałka rozrządu, żeby się tam nic nie urwało. Porozpinać te kostki zasilające i trzeba będzie wyciągnąć powoli kolektor ssący do góry, wyczyścić i wymieniać przewody przelewowe. Imbusem odkręcamy, już jest odpięty wałek rozrządu, znaczy wałek, czujnik wałka rozrządu. Tutaj wykręcamy, żeby po prostu go nie uszkodzić, ściągając cały dekiel z kolektorem ssącym. Ok. W sumie dolotowym kolektorem, bo przecież w turbo doładowanych silnikach one nie są, tylko są zasilane w powietrze. Ok, tu odpinam tą kosteczkę. Tutaj muszę zasilanie odmy odpiąć, czyli wciskam to w dół i ciągnę do tyłu. O, tak jak teraz. Odma odpięta, tu odpięte. Odpinam kostki od wtryskiwaczy zasilające prąd, elektrozawory. Wtryskiwacze poodpinane, tu poodpinane wszystkie cztery. Teraz tą listwę, w której idą okablowanie, odpinamy po prostu tutaj, tak jak teraz, tu raz, tutaj drugi raz, o, tak jak teraz, i ona cała nam tutaj odejdzie na bok. Tutaj wszystkie przewody odpinamy, gdzie by nam mogły blokować, i po trochu łapiemy kolektor ssący z całą tą osłoną, z tą, ta rura zostaje w miejscu, z tą rurą wyciągamy do góry razem z przepustnicą. Ja bym się pośpieszył. Tu jeszcze z tyłu, tu takie spinki są i przypięte jakieś przewody z tamtej strony. Trzeba to delikatnie odpiąć, żeby ich później nie pourywać. Tu jest jeden, tu macie drugi. Zanim zaczniecie ciągnąć wszystko do góry, zastanówcie się 10 razy, czy jest coś nieprzypięte, bo urwane później będzie przeszkadzało. Bo trzeba będzie coś naprawiać. Się bloczył ten kolektor. Tutaj taki wspornik metalowy jest, kluczem 13 mm musicie ten wspornik odkręcić i tam dwie śrubki od niego 10 mm, tak jak teraz. I teraz już będzie nam kolektor wychodził bez problemu do góry. Po prostu ta blacha go tam przytrzymywała. Jeszcze jedna rzecz. Tu macie przewody od podciśnienia i od paliwa. Musicie całą ten zaworek odpiąć od kolektora ssącego. Ok, tu jak odpięliśmy te przewody, delikatnie w tą stronę. Ten przewód od odmy idzie na dół. Proszę bardzo. Mamy ściągnięty cały kolektor ssący i mamy dostęp do tych nieszczęsnych przelewów, żeby je wymienić. Słuchajcie, tak wygląda, jak się ściągnie kolektor ssący. Tu macie te nieszczęsne przelewy. Tu jeden, drugi, trzeci. Nie wiem, czy jest możliwość je wymienić, jak nie ściągnięcie kolektora ssącego.
A jak jest, to naprawdę musiałby być ktoś mega, mega, mega zdolny, bo nawet nie ma tu jak... Tu już jest ciasno odpiąć tą spinkę, co dopiero z zamontowanym kolektorem ssącym, a tym bardziej puścić ten przewód tędy. I tu pamiętajcie, żeby to też odpiąć sobie od przepustnicy, jak odciągnięcie kolektor ssący. To jest ważne, to trzyma i trzyma ta blaszka, co Wam pokazywałem, kluczem 13 mm odkręcić. Łańcuszek rozrządu, spinający dwa wałki. Generalnie silnik mega podobny konstrukcyjnie do dw10F, czyli tego ostatniego wypustu, który był jeszcze montowany w Fordzie, bo teraz już Ford ma EcoBlue, a w sumie to już chyba w ogóle przestał produkować diesle. Słuchajcie, przelewy są zabezpieczone takimi sprężynkami. Tu wyciągnąć jest naprawdę źle, bo tu się opiera ta sprężynka w tym miejscu o blok. Tu jak cię mogę, ale słuchajcie, jak wypinacie, przypnijcie sobie do nich kawałek magnesu, tak jak teraz na przykład, i wypinacie ją dopiero teraz, bo stąd wystrzeliła mi sprężynka i jak znacie życie, wpadła mi tam. Na szczęście udało mi się ją wyłowić takim magnesikiem, ale jakby wam wpadła gdzieś tutaj w kolektor ssący albo wydechowy, no może być nieciekawie. Czyli odpinając te sprężynki od te zabezpieczenia od przelewów, zabezpieczcie się w drugą osobę, żeby magnesikiem podtrzymywała czy coś, żeby po prostu wam ona nigdzie nie wpadła w niepożądane miejsce, bo może być awaria silnika z takiej głupiej sprężynki, z takiego zabezpieczenia. Dobra, czyli tak, tu mam wypięte, tu mam wypięte, a jak się je wypina? W ten sposób. Wkładacie tu śrubokręt płaski, odginacie, a druga osoba was asekuruje jakimś magnesikiem, żeby po prostu wam albo tu nie wpadło, albo tu nie wpadło. No można sobie napytać biedy. Ok, teraz odpinamy przelewy. Cieniutki śrubokręt. Z tej strony delikatnie odpychamy, żeby wam się nie łamało. Tak, teraz mamy jeden, tu mamy drugi. Prawdopodobnie z tego, co zwróciliśmy, tu jest mega mokro, lało się z tego. O, i tu mamy trzeci. On idzie tamtędy. Zapamiętajcie drogę, żeby sobie na przykład zrobić zdjęcie. I tu go odpinamy od tego zaworka. O, tak jak teraz. O, troszkę się ropy może polać. Paliwa, diesla. Ok, a dzisiaj drogie. Odpinamy, zapinamy nowy przewodzik.
Słuchajcie, tak jak widzicie te uszczelki, te gumowe o-ringi, nie wpychacie ich nigdy na sucho. Warto czymkolwiek, ja mam taki smar do uszczelek, posmarować. Im ona śliższa, tym lepiej wejdzie wtryskiwacz, nie podwinie jej tutaj i będzie szczelna. Jak będziecie ją na sucho wciskać, potrafi przyszczypać o-ringa, wyrwać kawałek i bez sensu robota. Pamiętajcie, macie je zawsze czymś nawilżyć, żeby Wam ładnie podskakiwały we wtryskiwacze. Słuchajcie, puściłem sobie tak w oryginale, uszczelki nawilżone, tak jak teraz tutaj, trafiamy w wtryskiwacz, wpychamy, druga strona. To jest dosyć fajna, przyjemna sprawa. Gorzej będzie założyć zabezpieczenia, zwłaszcza w tym miejscu. Ok, tak jak teraz. Przymierzamy. I teraz trzeba powkładać zabezpieczenia. Ja to sobie radzę takimi szczypcami wąskimi tutaj. Łapę sobie to zabezpieczenie w ten sposób. Tak jak teraz wkładam tam dziurkę i zapinam. Ok. I tutaj po prostu w ten sposób wciskam zabezpieczenie, tak jak teraz. Proszę bardzo. Słuchajcie, przelewy poprzypinane, pozabezpieczane. Nowy przewód nie jest drogi, bo kosztuje 50 zł, ale roboty jest naprawdę multum. Ja myślałem, że w MK5 się ciężko to wymienia, ale tutaj naprawdę jest mega, mega roboty. Przed przykręceniem osłony klawiatury, czyli tutaj wałka rozrządu z kolektorem, warto wyciągnąć te gumki, jeżeli nie dajecie nowych. O, te. Wyczyścić je, założyć z powrotem. Przed założeniem klawiatury warto odtłuścić, przemyć tutaj dekiel, znaczy miejsce, w którym się styka dekiel z tą częścią, z klawiaturą. I wkładamy, skręcamy, przelewy wymienione. Jeżeli się podobało, dzięki za oglądanie. Cześć Wam.